W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak pobrać GTA 3. Oto oczywiście podam linki pod filmem. Jeden film to będzie For Fantastic, to będzie taka strona i jakby ktoś nie wiedział, to tutaj będzie. I jak już wyklikujecie, to powinno pokazać, i oczywiście każdy będzie miał i oczywiście zawartość. Najlepiej w story każdy pobrał z tej strony. No i to wszystko. Będzie spuszczenie do tego. Dziękuję za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, jeżeli będzie podobało, to będziecie, bo mogę jeszcze wam pokazać filmiki z GTA 3.